Limanowa. Moje miasto położone jest w centralnej części Beskidu Wyspowego w południowo-wschodniej Polsce. Cechą charakterystyczną tego obszaru są wyspowe wzniesienia. Czasami w dolinach gromadzi się chłodne powietrze, powodując morza mgieł, ponad które wystają wierzchołki gór. Na miejskiej górze wznosi się krzyż jubileuszowy o wysokości trzydziestu siedmiu metrów. Nasz kościół to pomnik wotum stulecia Konstytucji trzeciego maja. Powstał z inicjatywy księdza Kazimierza Łazarskiego, ówczesnego proboszcza.
Na ziemi limanowskiej znajduje się wiele szlaków turystycznych, pieszych i rowerowych. Wzgórze Jabłoniec to miejsce wielkiej bitwy, która rozegrała się w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Obecnie znajduje się tam fragment cmentarza wojskowego i pomnik poległych huzarów węgierskich. W bitwie limanowskiej brały udział legiony polskie pod dowództwem Józefa Piłsudskiego. W jednym z domów w Limanowej nocował sam Wielki Wódz. W moim mieście jest piękny park, w którym znajduje się zabytkowy dwór Marsów, obecnie Muzeum Ziemi Limanowskiej.
W moim mieście można ciekawie spędzić czas w skateparku, na pływalni, na placach zabaw, a w zimie na wyciągu narciarskim.